Córka Boga Małgorzaty Szumowskiej. Jest to pierwszy film anglojęzyczny i nie ukrywam, że czekaliśmy na niego. Czekaliśmy nawet o nim kilkukrotnie, pisaliśmy na naszym fanpage'u. W końcu miała nastąpić premiera. Wiadomo, że ze względu na sytuację nastąpiła, ale w trochę inny sposób, jak teraz większość filmów, czyli na platformie. Akurat na Netflixie pojawił się ten film. Mamy szansę go obejrzeć i no, po tych naszych oczekiwaniach.
No właśnie, chociaż wcześniej ten film był pokazywany, tak dla porządku jeszcze warto dodać, był wcześniej pokazywany już na festiwalu w Toronto i tak rzeczywiście zebrał no, nie najgorsze recenzje.
I nawet doceniony.
Natomiast rzeczywiście doczekaliśmy się Szumowskiej chyba trochę innej jednak niż do tej pory. To znaczy myślę, że ona gdzieś no, najczęściej kojarzy nam się z takim polskim piekiełkiem, w tym sensie, że ona wkłada kij w mrowisko i najczęściej opowiada o polskiej rzeczywistości. Często to robi no, intrygując z jednej strony, troszkę wkurzając, prowokując, irytując.
Mocno prowokując.
Niektórzy to bardziej lubią, inni tego nie akceptują.
No myślę, że dorobiła się antyfanów i to takiej dużej rzeszy.
Ale jest jakaś. To znaczy dla mnie na pewno tak. Znaczy ja cenię Szumowską właśnie za to, że jest jakaś. To znaczy, że rzeczywiście o coś jej chodzi, o czymś opowiada. Czasami jest to może trochę uproszczone, czasami przerysowane. Pamiętamy wszystkie jej filmy bardzo dobrze, mamy obejrzane, wykute i opowiedziane, prawda? Body, ciało, twarz i tak dalej. No to były jednak te filmy, ale też jakoś tam ważne, prawda? Nietuzinkowe. No i teraz mamy po tym długim wprowadzeniu, przejdźmy może rzeczywiście już do tego jej pierwszego anglojęzycznego filmu. Ma tytuł angielski i najpierw funkcjonował pod takim właśnie The Other Lamb, a teraz funkcjonuje też już w polskiej wersji
Córka Boga.
jako Córka Boga, chociaż ten polski tytuł no, jest trochę nieszczęśliwy jednak, znaczy jest taki jakiś, wydaje mi się, łopatologiczny bardzo. I tutaj mamy Szumowską inną trochę, też jeśli chodzi o sposób opowiadania, to znaczy dla mnie zaskakujące jest o tyle, że zawsze, nawet jeśli opowiadała o trudnych tematach, prawda, nawet jeśli opowiadała o ważnych, dramatycznych rzeczach, to był jakiś oddech, jakiś dystans, jakieś specyficzne poczucie humoru. A tutaj,
Mocno tak seriozno jest.
a tu jest bardzo poważnie.
Tak.
To jest rzecz taka trochę napuszona. Może za chwilę opowiemy o fabule. Ktoś powie, że no, ta fabuła tego wymagała, prawda? Ale jednak mi się wydaje, że to jest właśnie coś, co mnie zdziwiło niestety na minus. To znaczy, no, to było dla mnie duże rozczarowanie, że niestety to jest takie bardzo konsekwentnie, niestety zbyt ponure i tyle.
No to może straciła dystans po prostu. Co?
No właśnie, coś takiego to jest ciekawe.
Właśnie, ale tutaj dlaczego? No bo to jest taki mocno feministyczny film.
Mhm.
No, opowiada...
A może to jest też dlatego, że to nie ona stała za tym scenariuszem wyłącznie. Współpracowała często przy pisaniu scenariuszy z ze swoim tutaj stałym operatorem, co?
Michale, <laughs> nie umniejszajmy roli reżysera, tak? Bo to ona tak zrobiła, prawda?
Nie, no nie, jasne, tak.
To...
Tylko mówię, że jednak jeśli mówimy o tym balansie między tym dramatem a takim rodzajem pewnym specyficznym poczuciem humoru, no to myślę, że to jest istotne. To w scenariuszu jest najłatwiej przemyśleć właśnie taki balansik. No właśnie, ale teraz już przejdźmy może do treści szybciutko, to?
No, film opowiada o sekcie. Gdzieś daleko od cywilizacji, odrzucająca te wszystkie zdobycze cywilizacji jest sekta.
Tak, trochę poza czasem właściwie, też ona nie pokazuje tak do końca od początku, prawda, gdzie to się dzieje i kiedy to się dzieje, trochę się musimy domyślać.
No i to jest sekta, gdzie na jej czele stoi pasterz, tak?
Komuna, sekta, tak? Pasterz.
Ktoś, kto się mieni pasterzem, gdzie są, ta społeczność jest podzielona pomiędzy żony i córki, bo tam są same kobiety są żony i córki, on ma nad nimi pełną władzę, on z nimi uprawia seks, on nimi rządzi, to jest taka pełna...
Społeczność, czyli właściwie, no właśnie, same kobiety. No i tak, i widzisz, jak tak opowiadasz o tym, to trochę oczywiście w innej skali, w takiej skali mikrospołeczności właśnie, ale trochę tutaj się kojarzą, wszyscy mają chyba takie skojarzenia, że właściwie gdzieś to oglądaliśmy, że to się już gdzieś przerabiało, że to opowieść podręcznej, która opowiadała w taki sposób trochę kolorami, no też.
Ale to nawet kolorami tam jest, bo zobacz, zwróć uwagi na szaty, prawda?
No tak, ale...
Są te czerwone, niebieskie szaty, jakby przynależność do społeczności określana jest przez kolor ubrania.
No właśnie, ale mamy właśnie ten temat trochę w innym, taki zmutowany, prawda, czy w jakimś innym wariancie. No mamy temat właśnie takiej dominacji nad kobietą, ale przy wykorzystaniu religii, prawda, czyli właśnie ta władza, ten zlepek władzy, religii, dominacji, takiego systemu totalitarnego w skali mikro, prawda?
Mhm.
I to jest tutaj to, co z opowieści podręcznej no, już znamy, opowiedziane inaczej oczywiście, w innym wymiarze, ale jednak no, gdzieś tamte echa, tamte opowieści tutaj łatwo je usłyszeć i dostrzec, prawda? No więc, no właśnie, ale w ogóle zastanówmy się teraz, czy to jest film, którym można w ogóle jakoś opisać go, nie wiem, gatunkowo, prawda? Bo z tym jest pewien problem, to znaczy wydaje mi się, że to reklamowane.
No niektórzy mówili, że to, opisują, że to jest horror, tak? Jest reklamowany jako horror. No nie jest to do końca horror.
No właśnie, to jest problem, dlatego że rzeczywiście no, tutaj ta groza właściwie pojawia się przez chwilę, tylko jest problem z tym, że właściwie ta strona wizualna, bardzo konsekwentnie, fajnie prowadzona, o której pewnie jeszcze powiemy za chwilę, przez Michała Englerta, i te obrazy hipnotyzują rzeczywiście, one sprawiają takie wrażenie, że tak się wtapiamy w tę rzeczywistość. Lubię takie zdjęcia, które no gdzieś nas odrywają zupełnie od...
To już miejmy to też za sobą, to jest bardzo mocna strona tego filmu.
To jest bardzo mocna strona, tylko właśnie, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że właśnie te zdjęcia, które nas wtapiają, wchodzimy w tą rzeczywistość jakoś, w pewnym momencie z niej wychodzimy. Dlaczego? Dlatego, że pojawią się inne efekty wizualne, które nas stamtąd wyprowadzają, to znaczy z Prawdę mówiąc, z takim zmieszaniem i z znudzeniem i zdziwieniem od czasu do czasu zauważyłem, że tam się wprowadza taki montaż, prawda, takie szybkie, ostre cięcia, prawda, takie przeskoki, które no powodują, że właściwie, no nie wiem, po co zostały wprowadzone, ale chyba po to, żeby właśnie a propos tego horroru, żeby zrobić takie jeszcze bardziej, żeby nasycić te obrazy właśnie atmosferą grozy, takiej dodatkowej, żeby to jeszcze bardziej udziwnić, prawda? Ale robi to wrażenie dokładnie odwrotne, to znaczy o ile nas tamte zdjęcia niepokoją, gdzie wprowadzają w takie lekko groźne klimaty, to właśnie ten zabieg powoduje, że ten zabieg typowo horrorowaty taki, prawda? To on powoduje, że my się gdzieś oddalamy od tego, że właściwie nas to tylko nudzi, że właściwie to nie wiadomo po co to jest, że to jest coś, co zupełnie nas wypija z tej atmosfery.
To może w takim razie jest to film zaangażowany, tak? Tak
No i właśnie, ale no właśnie, to jest też pytanie, znaczy, bo może być zaangażowany, jak już powiedziałeś, tak jak uciekaj, prawda?
zaangażowany horror. No, tak.
I mogła przecież Szumowska pójść także i w tą stronę, to znaczy właśnie czegoś, co opowiedzieć, tylko że to by musiała opowiedzieć inaczej, znaczy historię bardziej krwistą, mięsistą, nie zaszkicować, tak?
Mhm.
Znaczy, tutaj zrobiła właśnie szkic, który no, zaledwie, no bo właśnie mamy tą postać jedną, drugą, trzecią, właściwie to wszystko widzimy oczami przede wszystkim tej nastolatki, dojrzewającej dziewczyny. Warto może powiedzieć od razu, że to jest rzeczywiście no, rola wybijająca się absolutnie tutaj najważniejsza, Raffey Cassidy, która gra fenomenalnie, zresztą znana jest z Zabicia Świętego Jelenia chociażby z filmu. I mamy z jej perspektywy na to wszystko patrzymy. No tylko tyle, że właściwie też o niej za wiele nie wiemy, ani o niej za wiele nie wiemy. No, mamy tylko to kino drogi właściwie. O, może tutaj dochodzimy do gatunku pewnego, prawda?
Aha.
Znaczy mamy rodzaj pewnego takiego nieoczywistego kina drogi artystycznego, takiego trochę właśnie niedopowiedzianego takiego kina drogi przemiany, prawda? No bo to jednak ta przemiana jest, no jej przede wszystkim przemiana, prawda? Jej jakieś takie dorastanie do świadomości, samoświadomości, buntu i tak dalej. To o tym przede wszystkim jest oczywiście ten film, to jest poza dyskusją. I może w tym sensie rzeczywiście można ten film tak zaklasyfikować też.
Czyli zaangażowany horror drogi.
No właśnie, tylko z tymi bohaterami, którzy...
Znaczy, jeżeli już mamy to jakoś klasyfikować.
I też nie horror do końca, bo to też nie jest nawet troszkę psychologiczny, bo też mamy problem, prawda?
<laughs> Tak, tak.
Jeżeli tutaj szukamy jakiejś klasyfikacji, ale to tak, żeby przybliżyć, opisać mniej więcej z czym mamy do czynienia. No jeśli dreszczowiec psychologiczny, to też nie do końca, bo tej psychologii tu jest niewiele, no bo znowu to samo powraca ten sam zarzut. Mało mięsistych, wyrazistych postaci, tylko ciągle to słowo klucz tutaj, szkic. Bo mamy też tego pasterza, prawda, który też jest postacią papierową. To znaczy on właściwie, no tutaj się nie popisali wyobraźnią twórcy, bo mamy taką filmową postać Jezusa, typową, którą właściwie zgrano już w wielu bardzo słabych, biblijnych, różnych filmowych, mętnych, nudnych opowieściach. I tu mamy znowu mamy no, Absolutnie bez pomysłu zupełnie wizualnego, nie mamy, ale też aktorsko, no to też chyba nie daje rady jednak.
Tak przeszedł obok roli trochę.
No tak, znaczy Michiel Huisman, który no, znany z Gry o Tron, no tutaj też no, zagrał to też papierowo, to znaczy to nie jest jakaś postać, za którą idziemy, tak, która nas może uwieść, postać jakaś magnetyczna. Tak.
Przy dosyć mocnym początku i mocnym końcu gdzieś ten środek się rozpływa i ginie w mrokach niepamięci. No wiesz, to może po prostu jest taki nijaki.
Trochę jest nijaki, znaczy no rzeczywiście, tak jak mówię, no trzeba, tak, znaczy on jest rzeczywiście bardzo taki, no można powiedzieć, że jest właśnie konsekwentnie spójny wizualnie prawie, że, no tylko jest pytanie, czy to wystarczy.
Powolny, tylko wiesz, to jest...
No i oczywiście fabularnie jest to no, dość wątłe i to jest niestety podstawowy zarzut. Nie było takiego pomysłu wyraźnego na film, według mnie po prostu.
Czyli krótko mówiąc, jest to film ciekawostka. No nie jest to jakiś konieczny must be do obejrzenia.
No pewnie nie, natomiast nie jest to stracony czas na pewno. Znaczy to jest kino, które też wymaga skupienia, refleksji, jakiejś tam refleksji oczywiście na pewno tak, jakiejś kontemplacji. Może nas uwieść pewnie do pewnego momentu, może nie cały film łykniemy z zachwytem, pewne rzeczy na pewno irytują, ale wydaje mi się, że to jest no, takie kino, z którym warto się zmierzyć. No, jeśli ktoś chce być też na bieżąco z tym, co ogląda się na festiwalach filmowych, to wydaje mi się i myślę, że Szumowska no, jeszcze wielokrotnie pokaże, na co ją stać. Jest to jedna z tych reżyserek chyba ciągle najważniejszych, jeśli chodzi o polskie kino i także już w ogóle kino europejskie.
Córka Boga, pod tym tytułem możecie szukać tego filmu na Netflixie i możecie go tam obejrzeć. Być może trafi jak niektóre filmy z powrotem do kin, choć tutaj wątpię. Ciekawi jesteśmy Waszych opinii o tym filmie. Mam nadzieję, że się będziecie chcieli z nami podzielić. Do następnego razu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.